Dzień dobry, witajcie. Witajcie w tą lodowatą, deszczową majówkę. Ja właśnie skończyłam dla Was montować filmik. Jest 3 maj. Ten filmik jest z ostatniego dnia kwietnia, więc załapałam się jeszcze na resztkę słońca i w miarę dobrej pogody. Ten filmik, który dla Was przygotowałam, no nie będzie trasą, tak jak bardzo, bardzo chciałam na początku. Będzie trochę więcej w nim gadania i kręcenia się po mieście na rowerze, ale będę się kręciła wokół Konstytucji 3 maja, więc może znajdziecie tam coś, co Was zainteresuje. Serdecznie Was zapraszam i życzę Wam dobrej majówki. Jadę dzisiaj do centrum miasta. Bardzo chciałam przygotować na majówkę ciekawą trasę, taką właśnie jednodniową wyprawę w ciekawe miejsce poza Warszawą, ale plany rodzinne i sprawy zawodowe nie pozwoliły mi na taki wyjazd. No a dodatkowo prognoza pogody jest jaka jest i wszyscy przepowiadają deszcz na te majówkowe wolne dni, więc uznałam, że to bez sensu i wpadłam na zupełnie inny pomysł. Przyznam się Wam, że trochę skusiło mnie to słońce i to był błąd, bo po prostu zamarzam w moich krótkich spodenkach i tej jednak dość przewiewnej koszulce. A jadę do centrum, bo to jest film majówkowy i wpadła mi do głowy taka myśl, że może skoro nie mogę zrobić trasy, to zrobię odcinek poświęcony konstytucji, a raczej sztuce, bo na tym znam się trochę lepiej, która z konstytucją się łączy. Teraz przejeżdżam przez Park Praski i przede mną Bazylika Katedralna Świętego Michała Archanioła i Świętego Floriana Męczennika na warszawskiej Pradze. Słuchajcie, czy wy to widzicie? Trochę wieje. Naprawdę. Dobrze, że mnie stąd nie zdmuchnie. No to przejdźmy do sedna dzisiejszej przejażdżki. Jesteśmy przy Zamku Królewskim. Jesteśmy tutaj, bo to film majówkowy i chcę Wam opowiedzieć o 3 maja 1791 roku i o obrazie Jana Matejki, który to wydarzenie właśnie upamiętnia.
3 maja 1791 roku została podpisana Konstytucja Rzeczpospolitej Obojga Narodów. To pierwszy taki dokument w Europie, a drugi na świecie poza amerykańskim. Konstytucja 3 maja powstała po to, aby zniwelować wady systemu opartego na wolnej elekcji i demokracji szlacheckiej. Stawiała chłopów pod kontrolą państwa, równała prawa mieszczan i prawa szlachty, ograniczała prawa głosu szlachty bez ziemi, tak zwanej gołoty. Jak zapewne wiecie, konstytucja obowiązywała przez rok, potem została obalona przez Konfederację Targowicką i poproszono znaną przyjaciółkę Polski, carycę Katarzynę II, o pomoc w zapewnieniu szczęścia i bezpieczeństwa obywatelom polskim. Oczywiście jeszcze pojawił się wątek prześladowania osób prawosławnych, które też trzeba było otoczyć ochroną i opieką. W każdym razie konstytucja była rzeczywiście początkiem nowoczesnego państwa polskiego i miała być w zamyśle sojuszem wiary i rozumu. Mówię to, ponieważ pięknie ten sojusz został wyrażony w obrazie, o którym chciałabym opowiedzieć, a mowa o obrazie Jana Matejki, który to wisi właśnie tutaj na Zamku Królewskim, a który przedstawia ten moment podpisania Konstytucji trzeciomajowej. Jan Matejko namalował naszą historię i ja myślę, że myślimy o przyszłości Polski obrazami Matejki. Konstytucja trzeciomajowa stała się takim synonimem walki o ojczyznę, symbolem patriotyzmu. W 1919 roku został 3 maj ogłoszony świętem narodowym. Obraz pokazuje przejście z gmachu Zamku Królewskiego pod kolegiatę Świętego Jana, w której dokonano aktu zaprzysiężenia ustawy rządowej. Ten obraz jest wielką, fantastyczną kreacją artystyczną, która powstała 100 lat po uchwaleniu Konstytucji, czyli w roku 1891. Malarstwo historyczne to bardzo ważny nurt intelektualny i artystyczny w XIX wieku. Bo ten XIX wiek to czas intensywnych zmian, zmian cywilizacyjnych, zmian technologicznych. Zaczynają się też procesy formowania społeczeństw, a to wymaga poczucia tożsamości narodowej. A tej tożsamości szukano właśnie w historii. W krajach takich jak Polska, która nie miała suwerenności, nurt ten stał się szczególnie ważny. Jan Matejko jest jednym z najwybitniejszych, a jednocześnie wyjątkowym przedstawicielem tego nurtu w malarstwie. Bo jego obrazy pełne są dramatyzmu, pełne są emocji, jego postaci są dynamiczne właśnie, ekspresyjne, a obrazy to wielkie widowiska. A w tych widowiskach można znaleźć wskazówki pozwalające na moralny osąd, na głębię interpretacji. Jest w tym zupełnie wyjątkowy.
Kolegiata Świętego Jana, jedna z najstarszych świątyń Warszawy. To tutaj zaprzysiężono konstytucję. I to przed wejściem do tej świątyni Jan Matejko umiejscowił akcję swojego obrazu. Główna scena obrazu dzieje się tutaj. W tej przestrzeni dokonuje się całe widowisko obrazu Jana Matejki. Główną postać, którą chyba w pierwszej chwili widzi każdy, ubraną na jasno, która znajduje się gdzieś tu, to Stanisław Małachowski. Za nim malutka ukryta buźka to Tadeusz Kościuszko. Obok Małachowskiego Kazimierz Nestor Sapieha, drugi marszałek Sejmu. Król wstępuje po schodkach i wystawia łapki do całowania. Nie wiem, czy wiecie, ale jest też na tym obrazie jeden święty. W tej części, kryje się gdzieś w tej części. Tym świętym jest Klemens Maria Hofbauer. Jest w Warszawie co najmniej jeden kościół pod jego wezwaniem, którym mam nadzieję też Wam kiedyś pokazać. A dzisiaj jeszcze tak rzutem na taśmę zabiorę Was do miejsca, w którym ów święty działał. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, a którą artysta w swoim obrazie w sposób symboliczny zawarł. Spójrzcie, tu jest kościół, tam jest państwo. A całe przedstawienie i wszystkie najważniejsze postaci związane z konstytucją są tu, gdzieś tu, pomiędzy kościołem a państwem, pomiędzy tym, co świeckie, a tym, co duchowe. Obraz mistrza Matejki pełen jest jeszcze opowieści, ukrytych znaczeń, wiele w nim ważnych postaci, no ale opowiadanie o tym wszystkim zajęłoby mi pewnie cały odcinek. Wybaczcie mi więc, że nakreśliłam to tak szkicowo i pokrótce. Czasami zastanawiam się, na ile dużo i jak głęboko opowiadać Wam na tym kanale o sztuce, bo nie chciałabym też nikogo zanudzić. Byłabym wdzięczna, gdybyście mi dali znać w komentarzach, jak to widzicie, co Wam się podoba, a co mniej. A ja tymczasem pomału przesuwam się w stronę kościoła, który związany jest z tym świętym, o którym wspomniałam chwilę wcześniej. Cienkie oponki i bruk Starego Miasta to nie jest najlepsze połączenie, ale da się przeżyć. No właśnie, oponki to jest też temat, który chciałabym z Wami poruszyć dzisiaj, ale to może za chwilę. Na razie jedziemy na Nowe Miasto.
Ale trzęsie. Dobra, słuchajcie, muszę wam się do czegoś przyznać. Mam pewną bardzo poważną słabość. To są gofry na Nowym Mieście. Nie dam rady. No skoro już tutaj jestem, to muszę. Przed nami kościół świętego Benona przy ulicy Pieszej 1. To ten kościół właśnie dostał pod opiekę święty Klemens Maria Hofbauer. Dostał go pod opiekę, kiedy przybył do Polski, a przybył do Polski, przybył do Warszawy 4 lata przed podpisaniem konstytucji. Ulica Piesza. To tutaj właśnie znajduje się kościół, w którym pracował i który rozwijał święty Klemens. Stoimy przed kościołem świętego Benona. To kościół barokowy, wczesnobarokowy. W 1646 roku to był początek budowy tego kościoła, natomiast w 1649 był konsekrowany. Jego architektem najprawdopodobniej jest Jean Battista Ghisleni. Spójrzcie na wolutowe spływy ujmujące wysoki szczyt z oknem, a u góry w naczółku jest emblemat, który jest symbolem redemptorystów, krzyż i dwie skrzyżowane włócznie. To tutaj właśnie w tym kościele działał i pracował święty Klemens Maria Hofbauer. Czy to jest właśnie Klemens Maria Hofbauer? Prawdopodobnie tak. Gdy na początku redemptoryści otworzyli kościół, właściwie świecił pustkami. Nie było wiernych. Otworzyli oni sierociniec oraz szkołę dla szlachetnie urodzonych warszawianek. Budowę oraz te wszystkie inicjatywy dotował Stanisław August Poniatowski oraz Komisja Edukacji Narodowej, słynny KEN. W trakcie II wojny światowej kościół oczywiście został zburzony, jak większość Warszawy. Odbudowywany był później w dwóch etapach w latach 50.
O, no tu to dopiero wieje. Chciałam Was się poradzić w jeszcze jednej sprawie, ponieważ jak wiecie, w ostatnim filmiku, tym z wyprawy do Góry Kalwarii, jeśli ktoś go nie oglądał, to serdecznie zapraszam. Link do niego będzie w opisie. Złapałam dętkę. Problem był taki, że jakby zdjęcie opon moich to była po prostu dla mnie sprawa nie do wykonania. Pomógł mi pan Andrzej, że tak jeździć nie mogę, bo no jeśli złapię kolejną dętkę, no to nie będę w stanie po prostu sobie jej wymienić sama, a nie zawsze jednak spotkam życzliwego i silnego kolarza na drodze. Teraz pytanie, czy przejść na mleczko, czy pozostać przy dętkach? Trochę się boję tego mleczka. Boję się kłopotów, że gdzieś w terenie zdarzy mi się sytuacja, z której nie będę umiała do końca wybrnąć i co wtedy? A dętka to jednak no dętka. Dajcie znać, co o tym sądzicie i jak wy sobie z tym radzicie. No dobra, to ruszam dalej. Zjeżdżam teraz z mostu imienia Grota Roweckiego i zakręcam na ścieżkę rowerową, która biegnie wzdłuż Wiślanego Wału. Zaraz minę elektrociepłownię Żerań. Bardzo Wam polecam tą ścieżkę, jest naprawdę super. Można nią sobie spokojnie dojechać do Jabłonny. Za Jabłonną już ona zamienia się w drogę gruntową, ale nadal jest super i można sobie dojechać dalej do Nowego Dworu Mazowieckiego. Bardzo, bardzo Wam polecam tą trasę, lubię tędy jeździć.
Jesteśmy po prawej stronie Wisły, a ja właśnie przejeżdżam przez mostek na kanałku Żerańskim. Starałam się jechać przyzwoicie, ale było ciężko. Miałam prosto pod wiatr, więc miałam okazję poczuć się na jawie, jak we śnie, w którym próbuję się biec, a nogi ruszają się jakoś tak ciężko i wolno. Dziękuję Wam za kolejną wspólną trasę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam wszystkimi tymi opowieściami. Jeśli pogoda pozwoli, to następnym razem będzie więcej jeżdżenia, a mniej gadania, obiecuję. Trzymajcie się zdrowo, szczęśliwej majówki. Jeśli Wam się podobało, zostańcie ze mną. Do zobaczenia. Pa, pa.